Dobra, to mogę tego odblokować.
Tylko popatrz, Spyro, co mi się trafiło. To rzeczywistych rozmiarów zabawka bojowa. Małpa wyposażona we w pełni sprawny laser. Chętnie bym ją wypuścił, żebyście sobie trochę pobrykali, ale czarownica widzi w niej zagrożenie.
Jep. Nie zatrzymaj się sobie.
Nie chcesz jej uwolnić? Hej, co z tobą, smoku? Zazdrościsz, że twojej podobizny nikt nie wykorzystał do zrobienia zabawki?
Dobra.
Tylko popatrz, Spyro, co...
Uwolni.
Haha!
O!
Zawsze miałeś słabość do małych zabaw...
Małpa da im nauczkę. Uwolni agenta dziewięć.
Istotek, co, Spyro? Cóż, w sumie może i wypuszczenie jej wcale nie byłoby aż takie złe, co?
Juhu!
O, od razu level się pojawił.
Hurra! Jestem wolny! Dzięki, Spyro. Ej, powiedz, widziałeś już kiedyś niedźwiedzie podrygi?
E, nie?
<laughs> Poszczęściło ci się! Tylko popatrz.
Cieszy się.
Niezły tancerz, tylko bez energii. Szkoda, bo amunicja jest. <laughs> No, słyszałem, że walczysz z czarownicą i dajesz się we znaki i sługusom. No i bardzo dobrze. Hurra! Jupi! Juhu! Chętnie bym został, ale ojczyzna wzywa, nosorogi się rozpanoszyły i takie tam. Jak spotkasz czarownicę, powiedz jej, że może się spodziewać zaproszenia na tańce, kumasz?
No raczej.
O, nara!
Laboratorium Agenta dziewięć. No to let's go. Laboratorium Agenta dziewięć, kropka, kropka, kropka. trzy tysiące pięćset trzydzieści sześć kryształów.
Ha, co to było? Widziałeś nosoroga? Chyba widziałem nosoroga. Uuu, mówię ci, Spyro, nigdy nie siedź przez tydzień w klatce. Nie, nie, ani się obejrzysz, a na wyspie będzie cała masa nosorogów. No, to ja teraz lecę. Mamy z panem miotaczem lasera pełne ręce roboty.
Ostatnia postać to jest. Chyba.
Ach, Agent dziewięć, mój ulubiony uczeń.
O!
Witaj z powrotem w moim laboratorium na wyspie. Obawiam się, że nosorogi przejęły całą wyspę. Możesz ich powstrzymać, zanim zniszczą wyniki moich badań?
Spoko. Ciekawy celownik. Jak u tego łowcy.
Halo, to było szkolne. A myślałem, że może ma jakiś jetpack czy coś. Co to w ogóle ma być?
Będzie jak za dawnych czasów. Na rozgrzewkę spróbuj postrzelać do tych atrap, tylko e, uważaj, może być tam schowany nosoróg.
Jest nosoróg. Co to miało być za zniknięcie, halo? Jest coś tutaj do zrobienia? Nie ma. Myślałem, że może coś z tymi będzie. Mówię, dziwnie się steruje. No jak strzelanki. Jak w strzelankach. Na Perleju. Czyli w sumie w Metro Exodus tego grałem ze strzelanek. Ale nie grało się za miło, więc pamiętam o tym. Nie ma chyba innych mocy.
Wielka banda nosorogów urządziła zasadzkę. Teraz tylko czekają, aż usunę pole siłowe. Przypuszczam, że będą się pojawiać, aż strzelisz w czerwony przycisk alarmowy obok drzwi, przez które przechodzą.
Okej. Ciekawy rodzaj mapy. No już strzeliłem.
Na końcu plaży są kolejne drzwi, a nosorogi nie przestaną się pojawiać, dopóki nie trafisz w czerwony przycisk alarmowy. Przedostań się przez plażę, robiąc uniki i korzystając z naturalnych osłon po prawej stronie.
Okej. Takie pole treningowe to jest typowy coś w stylu samouczka. Ta mapa. Bardzo mi się z tym kojarzy. Typowy samouczek. No i dobra. Pojawi się znowu tutaj gdzieś? Jep. Co nam powiesz?
Te wskaźniki pokazują, że za ekranem kryje się banda nosorogów. Uruchomię platformę widokową, a ty strzelaj do wrogów, gdy będą atakować. Zalecam skorzystanie z trybu snajperskiego.
Okej.
Ej, odbiło się. I ostatni.
Wykończyłeś ich! Zobaczmy, w jakim stanie jest maszynownia. Coś mi się wydaje, że nosorogi nieszczególnie dbały o jej czystość.
Trzy jajka. I siedemset kryształów, ty! Sporo. Dosyć chyba długa mapa to może być. Jakaś siedemset kryształów. Choć w sumie same tutaj widzę dziesiątki i piątki praktycznie.
Tak jak myślałem, w maszynowni wprost roi się od ptaków. Aby zwiększyć celność i trafiać w ptaki w gniazdach, skorzystaj z trybu snajperskiego i przybliżenia widoku.
Spoko. Ty! Ciekawe. Ty, fajnie to zrobili. To serio fajnie zrobili. A tu!
Dobra robota, agencie dziewięć. E, nie jestem pewien, czy to ptasie, czy smocze jajo. A ty jak uważasz?
Smocze! Wiula. Dziwnie jej się oczy mieniły, jakby miała okulary.
Mogę znów włączyć generator grawitonometryczny. Mam nadzieję, że nie ma w nim ptaków.
Były. Halo! Sześć. Cztery zostały do zbicia. Trzy. Dwa. Jeden. I zero.
W laboratorium jest czysto i od razu ładniej tu pachnie. Chodźmy na zewnątrz, gdzie, jak przypuszczam, trafimy na nosorogi w zbrojach. Aby je pokonać, będzie potrzebna potężniejsza broń.
Okej. Jeśli ulepszenie dostanę, jo. Czy coś.
dwieście mam. dwieście jedenaście. Jest coś.
Zgodnie z moimi obliczeniami bomby z tego przydatnego automatu powinny się świetnie sprawdzić przeciwko zbroi. Spróbuj!
dziesięć bombek mam. I w teorii mogę się wrócić już. Okej. Tak i tak. I w teorii bym mógł się wrócić. Bo coś czuję, że to może rozwalić tą skrzynkę. Ale może będzie po prostu jakiś łatwiejszy powrót. Przez całą mapę. Okej. Koniec mapy?
Bardzo dziękuję, że ocaliłeś moje laboratorium. Teraz mogę wrócić do myślenia.
Rowan.
Oh yeah.
Okej, dobra. Cześć, Pro Marcin! I dzięki w ogóle za suba. Szósty miesiąc. Możesz mieć ko- nowego hipka koło niku, jeśli zmienisz sobie tabliczkę jeden S T na hipki. Nie, przed drzwiami u mnie gadali. Słyszałem, że chciałeś yy, Harufa zabrać na piwo. A Haruf nie chciał z tobą iść. No jak tak będą dawać, no to łatwo się odbiera te kryształy. A był ostatnio na live'ie. U mnie. No, na pewno nie u ciebie na live'ie. Ty nie masz live'ów. Jej! Że jest zajęty bardzo. O, jeszcze po dwudziestki piątki wypadały. No kryształów od zarąbania tu jest.
Pytanie, jak to rozwalić? Bombką? Hmm. Nie wiem, a na początku się cofnę. Okej. Ja dzisiaj też byłem w Biedronce. Chciałem wykorzystać znowu kawałek swojej karty z premii świątecznej, bo zostało mi jeszcze na niej dwieście złotych. Ale zapomniałem zabrać portfela. I w ostateczności zapłaciłem kartą. Tam parę rzeczy. No widzisz. Co, co to są latsy? A, dobra. Okej, ja nawet nie wiem, co kupiłem teraz w Biedronce. Co ja kupiłem w Biedronce? A! Takie coś do posmakowania sobie kupiłem. Chałwa królewska. Żurawinowo-piernikowa. Od Wedla. Nigdy nie widziałem chałwy od Wedla. Co to w ogóle jest za tekstura? To jakaś opcja? O! Butelka. Z dziesięcioma. Kurde, górą nie da się przerzucić. A może się da? To smacznego. I wesołych świąt jeszcze raz. Ja nie wiem, czy to dzisiaj jadłem. Dobra, siadło. Spoko, jeśli będzie nadal, bo live będzie razem z trzy godziny. Okolice. Niecałe trzy godziny w sumie. Ej, to można rozwalać! Pog! Emotka dostępna jeszcze tylko przez parę dni. To jest. No, aż do Sylwestra. Snajperskich! I potem zniknie na rok. I motka.
Zapomniałem, że strzały mają to opóźnienie jakby. Trafiłem? Okej. Tony! Stark. Dobra, ale to mogę rozwalić. Może osiągnięcie jest jakieś za to. pięćdziesiąt jeszcze brakuje. Bardzo prawdopodobne, że może być osiągnięcie za rozwalenie tych. Chyba że w nich są te kryształy. Nie ma kryształu, czyli za rozwalenie ich jest bardzo prawdopodobne, że jest osiągnięcie. Skoro da się je rozwalić, a nie, nie było nic tam chyba w tym dzienniku, to osiągnięcie jest realne. Zaraz się okaże. Tu jeszcze chyba dwa zostały, albo trzy takie. Welcome back, Adi. O, jest jedno. Będzie tam dwadzieścia pięć? Jep. Jeszcze jedno, no będę musiał znaleźć. Dobra, nie miało się tak odbijać. I jeszcze parę chyba było. A dobra, dwadzieścia pięć i jeszcze dwadzieścia pięć będzie mi brakować. Pewnie też gdzieś balonem wisi. To są chyba ostatnie dwa. Chyba że gdzieś przy końcu mapy jeszcze były. A... What? Gdzie? A jo, jest ostatnie tutaj. Nie widziałem tego. Dobra, jestem ślepy po prostu. Ale nie, serio nie widziałem tego. Tu nie ma. A mówię, pewnie to będzie buteleczka do odwalenia. To może gdzieś tu. O, są. I to nawet dwa. pięć i pięć, czyli jeszcze będzie brakować piętnastu. Może gdzieś przy końcu. O, dobra, są. dziesięć i pięć. To będzie? pięć i... Nie tak bombowo osiągnięcie. Zestrzel wszystkie balony jako agent dziewięć. sześćdziesiąt pięć procent osiągnięć mam. I sto procent mapy. No i dobra. Let's go. On jeszcze w miarę wyglądał, wylatując z tego portalu. Ale reszta tragicznie wygląda, jak z tego portalu wylatuje.